Będą dzisiaj poziomy red, czyli tygodniowe wsparcia i opory. Jak widzicie na Australijczyku, no, rynek szedł bardzo, bardzo bokiem. Nie doszli nam do tych tygodniówek. Mamy poziom tutaj wiszący, taki tam jeszcze sprzed ponad dwóch tygodni, ten tu na Sky Blue, o, i on się pokrywa z poziomem wiszącym z Aquy. Właśnie te Aquy chciałem tutaj wyautować, żeby one nam nie przeszkadzały, ale on się pokrywa i on jest do zrobienia. Ewidentnie on raz był do zrobienia już tutaj, ale ponieważ ciągnął się dalej, ten poziom na Australijczyku wynikający z Aqu, czyli to jest mniej więcej dolna krawędź z tego tygodnia redów, jest jak najbardziej do zrobienia. Tutaj ten Sky Blue, on, były próby, jak widzicie, retestu, ciutkę zabrakło. To mogłoby świadczyć tylko o tym, że mamy tu jeszcze wrócić. Jest to zbieżne, jak najbardziej jest to zbieżne z Aquą i no, więc to prawdopodobieństwo jest naprawdę, naprawdę duże. Co do Australijczyka, no to tutaj nic więcej, myślę, że nic więcej nie ma co dodawać. Jest yellow, zarówno to yellow, jak i to yellow, jak i to yellow, czyli te poziomy wynikające z kontraktów są do zrobienia. Czytaj euro, A U D U S D powinno nam tutaj te poziomy porozliczać. Z yellowami minus jest taki, że czasami możemy poczekać chwilę na, na ich rozliczenie, ale skoro mamy tutaj na tym poziomie tą Aquę oraz Sky Blue, poziom redów z aktualnego tygodnia jest jak najbardziej do rozliczenia. I teraz tak, takie znowu spostrzeżenie. Spójrzcie, że w środę, w okolicach południa, tydzień temu w środę, mieliśmy cenę mniej więcej na tym poziomie, gdzie mamy teraz. Co to oznacza? Że poziomy red, czyli tygodniowe wsparcia i opory na Australijczyku z dużym prawdopodobieństwem będą mniej więcej na tym samym poziomie, na którym są obecnie. Yy, czyli konsola, bo nawet gdybyśmy mieli jakieś wybicia w górę bądź w dół, to powinniśmy jakby te poziomy z redów porozliczać. Czyli możemy się spodziewać, że redy po prostu, no może nie jeden do jednego, ale powinny być tu i tu. Zejście, no to byłoby do tych dolnych poziomów reda. No, czyli tydzień do przyszłej środy, no przynajmniej z D M L-a wynika, że, że będzie nuda. Pamiętajcie, że w przyszłym tygodniu mamy Boże Ciało. Mamy Boże Ciało, czyli w krajach katolickich tam jest święto i tak dalej. Niskiej, możemy się spodziewać, że zarówno czwartek, jak i piątek będą o tym, o niskim, O niskiej płynności. I wtedy rynek, czytaj duzi macherzy, bardzo często wykonują takie niekontrolowane ruchy. Pamiętam, jak na przykład gdzieś tam na początku stycznia, kiedy jeszcze był mały ruch, to w U S D J P Y taki numer odwalił. Taka była tam, pamiętam, szpila. No właśnie dlatego, że już uczestników ruchu było mało. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Na pewno szykują się teraz ciekawe czasy na wakacje i zwracajcie na takie właśnie rzeczy uwagę, jak święta. Zarówno te katolickie, jak i te żydowskie, wtedy się pewne rzeczy po prostu dzieją. Warto ten kalendarz po prostu sobie nanieść na swój własny kalendarz i również na kalendarz ekonomiczny. Czyli nawet jeżeli nie ma żadnych wielkich danych wynikających z ekonomii, jakichś tam odczytów, to są jeszcze takie po prostu dni, w których jest zwyczajnie niższa płynność i wtedy można tym rynkiem mniejszymi pieniędzmi poruszać, albo gdzieś pojechać, wybić stop lossy, albo wskazać jakiś kierunek i, i potem ludzie mówią, no dobra, były dni wolne, to powinni gdzieś wrócić. Wierzcie mi, jest wiele przykładów, kiedy rynek w takie wolne dni zaczyna, wybija jakieś stopy i zaczyna, inicjuje jakiś konkretny ruch i potem ciągnie go na przykład przez dwa, trzy, cztery tygodnie, nie wracając do tego poziomu, gdzie mogłoby się wydawać, że jest jakaś luka, coś tam, coś się po prostu zadziało i ludzie zafiksowani mówią nie, nie, ale no właśnie, oni powinni tam wrócić. Odradzam, odradzam tego typu myślenie. Co do, co do Australijczyka, możemy zaraz go tutaj jeszcze, słuchajcie, sprawdzić. Czy nasz setup, tak zwany reakcyjny, no nie, do pięciu pipsów to my tu jeszcze trochę mamy. Żeby pięć pipsów weszło, no to musiałaby ta cena dojść tutaj. No oczywiście, gdybyśmy mieli pięć pipsów po drugiej stronie, tutaj gdzieś, to mielibyśmy dokładkę, retest i wyjście z pozycji. Czyli na Australijczyku oczekujemy tej reakcji pięciopipsowej. To jest tutaj pod tym pinem. Wiele już nie brakuje, ale jakby setup jeden R pięć P mm, myślę, że będzie niebawem zrealizowany. Mogą się jeszcze zatrzymać, słuchajcie, mogą się zatrzymać e, takim zupełnym przypadkiem, no właśnie tutaj, gdzie jesteśmy, bo z metodologii M M D tutaj jest diament. Dwie świece spadkowe, wzrostowa, dwie świece, dwie świece spadkowe. E, tu jest diament. I teraz jeżeli mamy w tym miejscu diament, to oczekujemy, że będziemy tutaj mieli mniejsze, większe odreagowanie. Jeżeli ten poziom przebijamy tak beznamiętnie do góry, to będę oczekiwał, że on tutaj zostanie zretestowany. Zobaczymy. Słuchajcie, tutaj no to oczywiście nie u każdego Da się to rozegrać, ale tutaj takie reakcje na półtora pipsa, dwa pipsy, o, tutaj są jak najbardziej. Mam taką strategię, gdzie mm, mam półtora pipsa do wzięcia. No i tutaj taka strategia jak najbardziej już by weszła, już byłoby po temacie. No. Tak, to, to nie mój patent, ale generalnie e, nieważne jak, ważne, żeby w ciągu dnia wziąć piętnaście dwadzieścia pipsów. Możliwie najszybciej, w sensie jak najkrócej być obecnym w rynku. I na zasadzie dziś pytanie, dziś odpowiedź. Szybkie wejście, szybkie wyjście i takich dwadzieścia pewniaków i świat staje się piękniejszy. Jak to mój kolega mówi, i można chodzić w złotych butach. E, dobra, włączyłem sobie jeszcze fiolety, żeby zobaczyć, jak to wygląda. A, fiolety mamy na górze, ok. Fiolety, czyli to też są, są odczyty na fioletach, są odczyty mm, co godzinę. I teraz, jeżeli na A U D U S D, czyli U S D jest w tej parze na drugiej pozycji, mm, występuje y, taka sytuacja, że fiolety są na górze, traktujemy je jako poziomy reakcyjne. Gdyby te przebicie fioletów nastąpiło przed godziną trzynastą czternastą, oczekiwalibyśmy spadków. Jeżeli poziomy fiolet pojawiają się pod ceną, to oczekujemy, że do nich spadniemy. I tu uwaga, na Australijczyku i w ogóle pojawia nam się jakiś mors, taki, z którym nie mieliśmy nigdy wcześniej do czynienia i to już jest od praktycznie dwóch tygodni, zaczyna się taka, taka zabawa zarówno na akłach, jak i na fioletach. Nie jest to związane w żaden sposób z tym, co robimy na serwerach. Po prostu takie dane do nas trafiają, e, przerabiamy je naszymi algorytmami i efekt jest taki jak na załączonym obrazku. Może dołożę jeszcze akły, że no właśnie, że pojawia się, pojawia się coś takiego, coś takiego. Ja już o tym mówiłem ostatnio. To nie są przypadkowe poziomy. Bardzo często od takich poziomów cena, odbijając się, rozpoczynała swój marsz w nowym, w nowym kierunku. I tak jak ten poziom tutaj na przykład na Australijczyku był już przetestowany, oczywiście on skoro występuje dalej, to on jest wciąż do zrobienia. Tak na euro-dolarze jeszcze do niego nie dojechaliśmy, ale to za, to za moment. Tu jeszcze na Australijczyku widzicie bardzo ładne odbicie od miesięcznego wsparcia.